Powiedz mi, czy ty też kiedyś miałaś tak, że wiesz, że musiałaś udawać, no, że było ci dobrze.
Że udawać orgazm? Nie, nie musiałam, a ty? Coś poszło nie tak?
A w ogóle było do bani.
Kurczę. Ale zawsze tak było, czy przez te wasze problemy?
No właśnie, jak tak o tym myślę, no to w sumie od zawsze coś było nie tak. Tylko wiesz, wcześniej nie miałam porównania, a teraz...
Potem jak byłaś z Krzyśkiem.
No... Mela, ja dopiero wtedy zrozumiałam, co tak naprawdę znaczy seks. Nie mogę przestać o tym myśleć. A, w ogóle jestem beznadziejną żoną.
No co ty, Kaśka? Nie jesteś.
A jestem. Mela, ja byłam z Rafałem w łóżku, a cały czas myślałam o Krzysztofie, cały czas. A do tego na sam koniec udawałam, żeby Rafałowi nie było przykro.
Cicho.
Kochanie, co jemy?
Kawę zrobiłam.
Uważaj.
Kocham cię, już się nie mogę doczekać naszej dzisiejszej terapii. No, w końcu mam się czym pochwalić.
Co, ja się pójdę już wykąpać. Oj, sorki.